No. Następnym krokiem jest otworzenie dokumentu w Tradosie. Nie musimy dla jednego dokumentu wytwarzać nowy projekt, ale możemy go wprost otworzyć. Czyli znowu uruchamiamy Trados, jeśli nie mamy go jeszcze uruchomionego, i wchodzimy na stronę główną. Jeśli tam nie jesteśmy, to w lewo możemy przyciść na, na przycisk Home i otworzy się nam strona główna Tradosu. I przy, przy, klikamy na Open Document. Open Document. I w Open Document wybieramy plik, który mamy do tłumaczenia, który żeśmy gdzieś zapisali sobie w którymś folderze, gdzieś tam na dysku. U mnie, u mnie to jest plik, który znajduje się w dokumentach w, we folderze Ukazka Krasa. Do przetłumaczenia mam na razie plik, który nazywa się Przekład Prosty, czyli dwa razy na niego klikam i tym samym wybieram, wybieram dany klik, plik do tłumaczenia. Następnym krokiem jest, że otwiera się nam okno, w którym musimy wybrać język, z którego tłumaczymy. W naszym wy-, w moim wypadku jest to z polskiego na czeski, polski, <clears throat> czeski. No i w, w tym momencie jeszcze trzeba dodać pamięć tłumaczeń, która będzie, e, która będzie, e, używana przy tłumaczeniu. I tutaj możemy albo ją stworzyć, ale my już żeśmy, żeśmy w zeszłym kroku ją wytworzyli, czyli już mamy zapisaną, czyli naciskamy na Add File Based Memory Translation, czyli pierwsza możliwość. I teraz y, dołączamy pamięć tłumaczeń do naszego, do naszego tłumaczenia. W moim wypadku znowu znajduje się ona y, w dokumentach, w folderze Ukazka Krasa i tutaj, jak widać, to jest właśnie ta pamięć, którą żeśmy stworzyli w, w kroku, w pierwszym kroku. Czyli znowu dwa razy klikam, wybieram tą pamięć. No i jak widzimy, pamięć została dołączona. Tutaj jest najważniejsze, żeby pole update, które jest zupełnie w prawo, było, był tam haczyk w tym polu, czyli było zakreślone. Jeżeli tam tego haczyka nie będzie, to pamięć, do pamięci nie będą dodawane nasze przetłumaczone segmenty, czyli to będzie źle. Czyli najważniejsze tutaj, żeby update było, <clears throat> żeby tam był haczyk. <clears throat> Jeżeli to mamy, to przyciskamy OK. No i nasz plik się ładuje i stwarza się format tłumaczeniowy, czyli dwujęzyczny w edytorze Tradosa.
No, tutaj w tym, w tym widoku możemy już sobie tłumaczyć. Zaraz przetłumaczę i w, na, w na, następnym odcinku e, pokażę, co, co trzeba zrobić dalej.